Lepiej się nie wtrącaj.
Zająłem się niewolnikami.
Widzę. Ja zrobiłbym to inaczej, ale cóż. Póki co w naszym obozie potrzebujemy jak najszybciej nowych robotników. Idź powiedzieć Denisowi z zagrody za miastem, że ma mi przysłać nowych ludzi.
Bradley wykorzystuje niewolników.
Wiem, niewolnicy płacą złotem, żeby się dostać na listę wymiany.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Bradley przekazuje mi to złoto.
A jesteś pewien, że całe złoto trafia do ciebie?
Nie, nie jestem. Muszę rzucić okiem na tę listę.
Tu masz listę niewolników Bradley'a.
Lepiej się nie wtrącaj.
Wygląda na to, że wszystko w porządku. Więc Bradley jednak jest uczciwy.
Gdyby to było takie łatwe.
Proszę, za twój trud. Lepiej jak najszybciej zwróć tę listę Bradleyowi.
O rany.
Masz jakiś problem? Po prostu mu ją ukradłeś, prawda? <laughs> No cóż, kolego, to już twój problem.
Oto twoja lista niewolników.
Co? Co to ma znaczyć?
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewa.
Grzebałeś w moich rzeczach. Powinienem cię żywcem obedrzeć ze skóry.
Jasne.
Cóż, oto mamy problem.
Poczekam i popatrzę.
To się nie może powtórzyć.
Nie wierzę w ani jedno słowo. Wątpię, naprawdę myślisz, że...
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Daj spokój. Najpierw mała przerwa. Mieli dość problemów.
Co o tym myślisz, mistrzu areny?
To twoja zagroda?
Jestem tu szefem, jeśli ci o to chodzi.
Cóż, oto mamy problem.
Pilnuję, żeby w zagrodzie wszystko działało jak należy.
Bradley potrzebuje nowych niewolników.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
No dobrze, bierz kogo chcesz. Powiedz Bradleyowi, że nie powinien tak katować swoich niewolników.
Naprawdę myślisz, że...
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Do niczego się nie nadają, kiedy przybywają do zagrody.
Szukam pracy.
Świetnie, mam coś dla ciebie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Tak jest już źle.
Moi ludzie są zbyt głupi, aby się tym zająć.
Ale to mi się
Ostatnio w okolicy pojawiło się stado wygłodniałych wilków.
robi się coraz gorzej.
Zakradają się nocą do zagrody i pożerają zwierzęta.
Tylko tego nam trzeba.
Sporo bym zapłacił, gdybyś się ich dla mnie pozbył.
Chyba nie.
Zająłem się wilkami.
Nie słuchałbym tego.
Więc mogę się już przestać martwić?
Na to wygląda.
Nareszcie trochę spokoju. Dobra robota. Oto twoja nagroda.
Ani jedno słowo.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Wierzyć.
Tylko tego nam trzeba.
Przestań. I tak jest już źle.
Gorzej już być nie
Chyba nie Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Nie zamierzasz mnie chyba wysłać z powrotem do miasta.
Kto na gorąco się smaży, to na zimno dmucha.
Zapomnij, zostaję tu na farmie.
Od dziś znów będziesz pracować w mieście.
O, nie, proszę, nie znoszę pracy na
Może lepiej nie zwalaj.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
wykopaliskach.
No cóż, więc co mi możesz zaproponować?
Jasne, czemu nie?
Mogę ci udzielić informacji, dzięki którym wkupisz się w łaski najemników.
Jak ma być, tak będzie.
Dobrze, mów, co wiesz.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
No więc słuchaj. Nie tak dawno temu Denis wysłał swoich ludzi na farmę zboża, żeby narobili tam zamieszania.
Dobrze ci dalej.
Jak ma być, tak będzie.
Nie wiem, co zrobili, ale na pewno nie było to nic dobrego.
Więc?
Co? I to już?
Przykro mi, ale wiem tylko
Może lepiej nie zwalaj.
Się źle skończy.
tyle.
Jazda na wykopaliska albo sam cię tam zaciągnę.
Jasne, czemu nie?
Dobra, dobra, już idę.
Się kończy plotkowanie.
Rzeczy nigdy się nie zmieniają. Ciebie to nie obchodzi.
Praca na farmie wcale nie jest taka zła.
Kto na gorąco się smaży, to na zimne dmucha.
Jakbyśmy nie mieli dość problemu.
Szczególnie jak sobie pomyślę o tych biedakach na wykopaliskach.
Jesteś potrzebny na wykopaliskach w mieście.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Nie chcę tego słyszeć. Nie mogę tam iść.
Rzeczy.
Praca na wykopaliskach to prawdziwe piekło. Nawet sobie nie wyobrażasz.
Daj mi choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię tam wysłać.
Może lepiej nie zwalaj.
Mógłbym ci pokazać drogę do skarbu.
Co to za skarb?
Naprawdę myślisz, że...
O nie, nie tak prędko. Skąd mam wiedzieć, że nie wyślesz mnie do miasta, kiedy tylko ci powiem?
Jasne, czemu nie?
Więc czego chcesz?
Gorzej już być nie może.
Ciebie to nie obchodzi.
Chcę, żebyś poszedł do Denisa i powiedział mu, że zostaję tutaj.
Gorąco się smaży, to na zimne dmucha.
Wtedy zdradzę ci, gdzie jest skarb.
Jakbyśmy nie mieli dość problemu. Pewnego dnia to wszystko się...
Porozmawiam z Denisem.
Jasne, mimo wszystko nie może.
Dobra, zaczekam.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Naprawdę myślisz, że...
Pozwoliłbym niewolnikowi Kelvinowi zostać w zagrodzie.
Tak będzie.
W porządku.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Powinien był wiedzieć. Ale nadal mi się
Wątpię, czy masz rację.
To się źle skończy.
Robi się nic.
Rozmawiałem z Denisem. Zadowolony?
Tak, a teraz posłuchaj.
To nie chcę tego słyszeć.
Najemnik Ashton pozwala innym najemnikom walczyć na jego arenie w Monterze. Żeby walczyć, trzeba jednak zapłacić.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Ashton oddaje złoto swojemu szefowi. Ale ja wiem, że większość trafia do jego własnej kieszeni.
Czujesz sobie?
Chowa złoto pod krzakiem za areną, żeby nikt go nie znalazł.
Wszystko jest możliwe.
Mam nadzieję, że sprawa...
Skąd wiesz, co robi Ashton?
Się raczej nie wydarzy.
Kiedyś, sprzątając jego pokój, zauważyłem, jak chowa złoto.
Jak ma być, tak będzie.
W porządku, możesz zostać na farmie.
Przestań się obijać.
To dobrze, dziękuję.
Się źle skończy.
Lepiej zważaj na słowa, potów.
No chyba nie chcę tego słyszeć.
Jak ma być, tak będzie.
Tylko przestań się obijać. Pewnego dnia to mamy problem.
Lepiej zważaj na słowa.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Się źle skończy.
Gdyby to było takie łatwe. Dobrze ci radzę. Pewnego dnia to wszystko się skończy. Jasne. Mimo wszystko tak nie może być. Może lepiej nie zwalaj.
Naprawdę myślisz, że...
O co chodzi? Ty też chcesz podwyżkę?
Jasne. Czemu nie?
Wracaj do pracy.
Zwolnij, nie jestem jednym z twoich ludzi.
Więc czego tu chcesz? Jestem zajęty.
Dość
Jeśli nie będę ostrożny, niewolnicy uciekną, a chłopcy będą tylko udawać zapracowanych.
Niewolnicy uciekają z twojej farmy?
Tak, cholera, możesz się ze mnie nabijać do woli.
człowieku wie.
Nie dość, że ten cały Marik ciągle siedzi mi na karku, to jeszcze moi ludzie się ze mnie nabijają.
Opowiedz mi o Mariku.
Myślisz, że...
To orkowy najemnik, podobnie jak ja.
Jasne. Czemu nie?
Marik jest naszym przywódcą i siedzi w Monterze. Pilnuje, żeby wszyscy pracowali, a nie robili na co im przyjdzie ochota. Chciałbym wiedzieć, jak on to robi. Ja nie radzę sobie nawet z tą garstką ludzi na farmie.
Powinieneś jakoś zmotywować swoich ludzi, zachęcić ich do pracy.
Słuszna uwaga. Jedyną rzeczą, która może ich zmotywować, jest alkohol. Albo wykończą nas złodzieje zboża, albo ożywieńcy z zamku na wschodzie.
Powiedziałeś właśnie ożywieńcy?
Jeśli podążysz ścieżką na wschód, dotrzesz do starej twierdzy paladynów.
Jasne. Czemu nie?
Teraz jest kompletnie zrujnowana, ale wciąż ma lokatorów, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Nie obchodzi.
Na twoim miejscu nie zbliżałbym się zanadto do zamku.
Co z buntownikami?
Może lepiej nie zwalaj.
Rojaliści ukrywają się w górach albo kręcą w okolicach Montery.
Naprawdę myślisz,
Buntownicy nie stanowią poważnego zagrożenia. Bardziej mnie martwią złodzieje zboża z północy.
Jasne. Czemu nie?
Przychodzą w nocy i kradną nam sprzed nosa całe worki ziarna. Coś mi się zdaje, że pewnego ranka obudzę się z poderżniętym gardłem, a moi ludzie niczego nie zauważą, bo będą odsypiali kolejnego kaca w stogach siana.
dość problemów.
Chyba potrzebujesz mojej pomocy.
A niech to.
Gorzej już być nie może.
Mam przeczucie, że tego pożałuję. Najpierw pokaż, na co cię stać. Wtedy się zastanowię.
Denis podpalił twoje siano.
Tak, wiem.
Naprawdę myślisz, że...
W dodatku ta świnia nabija się ze mnie. A niech się nabija.
Jasne.
Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni.
Zajmę się złodziejami zboża.
Chcesz dokonać tego, z czym moi ludzie nie mogą sobie poradzić od tygodni? Ha! Bardzo proszę.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ciekawe, jak to zrobisz.